Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dziś powiemy sobie o tym, jak wielkim skarbem jest wiara, którą mamy w naszych sercach. Może nigdy nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, ale to jest naprawdę bardzo wielki skarb.
Mm, no cześć, tu Gienek. Dzisiaj jest czwartek, z tego co pamiętam, to dzisiaj jest trzeciego grudnia. W Adwencie oczywiście, no bo cały czas jesteśmy w Adwencie. No i dzisiejsza Ewangelia jest taka. Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. No właśnie, jakby ktoś tak ciągle mówił: Panie Jezu, Panie Jezu, Panie Jezu i nic nie robił, no to to byłoby tak, jak Pan Jezus mówi, jakby tak ktoś postawił dom na piasku, bez żadnego fundamentu. I potem przyjdzie woda, powódź i bach, i nie ma domu, zmyło dom. A jak ktoś mówi Panie Jezu, Panie Jezu i robi to, co Pan Jezus mu mówi i wypełnia wolę Ojca, który jest w niebie, no to jest tak jak ktoś, kto by zbudował dom na skale. Ten dom trzyma się skały i nawet jakby przyszła straszna burza, to dom się nie przewróci. Może tam jakaś dachówka spadnie czy coś, to się naprawi. Ale dom przetrwa każdą burzę. I z nami jest też tak samo właśnie, bo w naszym życiu też czasami jest tak, że przychodzą jakieś burze, jakieś takie, takie, takie powodzie. Mm, ale jak się trzymamy Pana Jezusa, czyli słuchamy i robimy to, co do nas mówi, to nic nam się nie stanie. Może tam czasami coś tam, taki jakiś kryzys czy coś jak taka dachówka, ale każdy kryzys z Panem Jezusem można przetrwać. No właśnie, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!
Hello, cześć dzieciaczki, witam Was. Cieszę się, że znowu możemy się dzisiaj słyszeć, widzieć. E, dzisiaj mamy który dzień? Piąty. Piąty dzień, kochani, Adwentu. E, I dzisiaj chcę powiedzieć, bo pamiętacie, co było wczoraj, mam nadzieję. Mówiliśmy o szczęściu, że Pan Bóg pragnie, żebyśmy byli szczęśliwi i w sumie wszystko, co robi, to robi po to właśnie, żebyśmy byli szczęśliwi. A dzisiaj chcę powiedzieć o takiej bardzo ważnej rzeczy, która jest potrzebna, żeby być szczęśliwym. A wiecie, co, co to jest? Żeby być szczęśliwym, między innymi jest potrzebne to, że, żeby w naszym sercu nie było lęku, strachu. Bo jak się boimy bardzo, to nie jesteśmy szczęśliwi. Widzieliście kiedyś kogoś, kto jednocześnie się czegoś bardzo boi, a jednocześnie bardzo się cieszy? Jak by to mogło wyglądać? Się boi, a jednocześnie się cieszy. Nie, tak nie ma. Jeżeli ktoś się bardzo boi, to nie jest szczęśliwy, a jeżeli jest szczęśliwy, to na pewno się nie boi. Dlatego jest bardzo ważne, żeby w naszym sercu nie było lęku. I kochani, Pan Jezus tak powiedział i tak mówi nam Słowo Boże, że w miłości nie ma lęku. Czyli, że jak się bardzo kocha i jak się wie, przyjmie to do serca, że Pan Bóg nas bardzo kocha, to po prostu ten lęk odchodzi. Robimy bye bye, pa pa i lęk, i lęk coraz dalej od nas odchodzi. Im bliżej nas jest miłość, tym dalej jest lęk. Tak to wygląda. Miłość się przybliża, a lęk się oddala. Tak to wygląda mniej więcej. I wiecie co? Pa- y, pamiętacie, jak przyszedł anioł do Maryi? Bo tą scenę też wiele razy rozważamy w Adwencie. To pierwsze słowa, które anioł powiedział do Maryi, to było co? Nie bój się, Maryjo. I ona przyjęła te słowa do serca mocno, tak mocno, że już nigdy o tym nie zapomniała do końca życia. Ufała przez wszystkie dni swojego życia, nawet gdy wydarzały się różne trudne, bolesne rzeczy, niebezpieczne, ona zawsze ufała, pamiętała te słowa: nie bój się. Dzisiaj te słowa chciałbym przekazać do każdego serduszka waszego, żebyście też je przyjęli. Nie bój się. Żeby nikt z nas się nie bał. I zobaczcie, kochani, że, że właśnie Pan Bóg nam pomoże, bo ten anioł powiedział do Maryi: nie bój się, ponieważ jesteś pełna łaski, czyli znalazłaś łaskę u Boga, czyli Pan Bóg ci zawsze pomoże. Nie bój się, bo Pan Bóg ci zawsze pomoże. Cokolwiek się nie wydarzy w życiu, On zawsze ci pomoże. I dlatego się nie mamy bać. No i o tym właśnie przygotowałem dla was wierszyk. To co? Czas, kochani, na pana rymowankę. Zaczynamy. Jeśli kiedyś, pewnego dnia, będziesz czuć się gorzej, Nie bój się. Pan Bóg ci pomoże. Jeśli się kiedyś znajdziesz w kiepskim humorze, nie bój się. Pan Bóg ci pomoże. Jeśli kiedyś się zaczniesz bać, jak podczas burzy na jeziorze, nie bój się. Pan Bóg ci pomoże. I powtórzcie za mną. Mam zawsze przy sobie blisko mojego tatę wszechmogącego. Więc nie będę się bać. Nigdy i niczego. Nigdy i niczego. Dokładnie, zapamiętajcie to, powtórzcie to sobie kilka razy i na pewno zapamiętacie. Mam zawsze blisko mojego tatę wszechmogącego, więc nie będę się bać. Nigdy i niczego. Kropka. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, witamy Was piątego dnia Adwentu, w czwartek. I dzisiejsza Ewangelia mówi nam tę przypowieść, którą myślę wszyscy dobrze znamy, o tym, że można budować dom na piasku, ale pewnie to nie jest dobry pomysł. I można budować dom na skale. I dlaczego to jest ważne, żeby budować dom na skale. I tak sobie pomyśleliśmy z ciocią, że dzisiaj chcemy Wam zaproponować właśnie takie aktywności związane z domem.
Zbudujemy dom. A co tam? Tylko pamiętajcie, nie na piasku. Zbudujemy taki piękny dom. Ten zbudowały niedawno moje chłopaki. Także myślę, że możemy się na nim fantastycznie wzorować. Co potrzebujemy, żeby dom był stabilny? Potrzebujemy dobry karton. Słuchajcie, ten karton tutaj to jest karton od soku. Jak już wypiliście sok i macie już pusty kartonik, to może to być karton od soku, może być karton po mleku. Ważne, żeby był twardy, żeby był stabilny. Jak ktoś nie pija soków albo nie ma, może być też wykorzystany karton od butów. Słuchajcie, ja akurat nie mam w domu w tym momencie żadnego kartonu po soku, także wezmę taki kartonik po butach i ten karton będzie moim domem, tak? Sprawdzamy wszystkie ścianki, czy są stabilne, czy one są na skale zbudowane, czy nam się ten domek nie zepsuje.
Mhm.
I bardzo prosto oklejamy go papierem kolorowym. Możemy robić to, tak jak tutaj jest wykonane, każdą ściankę pojedynczo, widzicie? Czyli bierzemy kartkę papieru, przykładamy karton, może być też kartonik, słuchajcie, jak chcecie mały domek taki po herbacie, jak mamy od herbaty. Sprawdzamy wszystkie ścianki, czy one pasują.
Tu prawie pasują i słuchajcie, też dobrze jest wykorzystać, żeby nie ciąć za dużo, żeby to było przyłożone już tutaj od razu, że dwie ścianki są przylegające do kartki, zobaczcie, i nie musimy ich wycinać, tak? Nie musimy już tutaj ciąć. Tutaj sobie rysujemy z tej strony, tak? Rysujemy sobie to, co nam y, za dużo jest, obcinamy, kleimy klejem albo kartkę, albo powierzchnię, jeżeli jest duża, albo i stabilna, to oklejamy powierzchnię kartonu klejem, przyklejamy. Teraz to zrobimy szybciutko. Możemy też przykleić na taśmę dwustronnie klejącą. Zawsze najważniejsze jest, żeby dobrze kleić boki. Niekoniecznie musi to być poklejony środek, zwłaszcza jeśli mamy już w domu mało kleju i chcemy, żeby nam starczyło na inne prace. Niekoniecznie musimy środek. Przyklejamy, tutaj nam trochę nie starczy, bo ten karton jest rzeczywiście wielki.
Trochę pomogę przy okazji.
Przyklejamy i mamy jedną ściankę. I możemy sobie zrobić wszystkie ścianki tak pojedynczo. Możemy też wziąć, jeżeli mamy mniejszy, mniejszy karton, wyobraźcie sobie, że on jest mniejszy, to, to naklejamy go od razu tak z bokiem, widzicie? Naklejamy go tak, że będzie z kilku stron miał ten sam kolor i wtedy nie, nie, nie bawimy się w cięcie.
A czy też moglibyśmy przykleić jedną kartkę tak i potem drugą tutaj?
Możemy jak chcemy ten dom na kolorowo zrobić. Słuchajcie, i potem albo bierzemy i pisakiem rysujemy sobie różnego rodzaju okna, tak? Takie jakie mamy my, albo jakich marzymy. Możemy w oknie narysować sobie jakiś kwiatek stojący, możemy jakąś buźkę czyjąś yy, narysować, bo ktoś właśnie tu patrzy yy, na nas zza tego okna. Tak, jak nam wygodnie. Możemy też na innej kartce narysować sobie okno. Warto, słuchajcie, bawić się kolorami, czyli jeśli wzięliśmy ciemną ściankę, ja tu narysuję okno takie może, o, mi się marzą, takie są fajne, trochę półkoliste, żeby te kolory ze sobą, żeby kontrastowały, tak? Czyli jak mamy ciemne, to używamy potem jakiegoś jasnego koloru. Naprawdę kolory to jest radość. Bierzemy okno, znowuż naklejamy. Dużo kleju używamy tutaj na całą powierzchnię. I jest obok okno na przykład takie naklejone, które teraz znowu możemy zdobyć pisakiem, tak? Możemy co chcemy, możemy dorysować, tu widzicie, nawet zrobiliśmy okiennicę najpierw, czyli tak kartkę w ten sposób. Zrobiliśmy tutaj drzwi. Yy, nawet ktoś tam idzie za tymi drzwiami, napis nad drzwiami, co Wam się podoba, jak tylko pragniecie sobie ten domek ozdobić, jak tylko Wam się wymarzył, cały czas sprawdzając, czy jest stabilny. Na koniec jeszcze tylko pokażę, jak zrobić dach. Bierzemy kartkę papieru, zginamy na pół.
Bardzo prosto. I to będzie nasz dach, moi drodzy, przyklejony z tej i tej strony. Tak? Jeżeli nam trochę wystaje, to możemy zrobić, żeby on był wystający z jednej i drugiej strony, jeżeli byłoby za trudne dociąć do końca, tak? I jak chcemy, możemy też na tym dachu narysować dachówki, możemy narysować kota, komin, co nam się podoba. W ten sposób po prostu przyklejamy i ten dom będzie bardzo stabilny i będzie na skale. Zbudujcie domy, chętnie potem je zobaczymy.
I bardzo Wam życzymy tego, żeby Wasze domy, te, które zbudujecie, i oczywiście Wasze domy Waszych rodzin były domami zbudowanymi na skalę. Doskonale wiemy, że musimy dbać o tą relację z Panem Jezusem i z Maryją, żeby to było możliwe. Ale chciałem zaproponować Wam jeszcze jedną krótką zabawę. Zabawa nazywa się U nas w domu. Zabawa, w której możecie sprawdzić, kto lepiej zna Wasz dom. Na przykład Wy, czy rodzice, czy Wasi mm, bracia, czy Wasze siostry. Ja zadam pytanie cioci Marcie odnośnie naszego domu. Ciociu Marto, powiedz mi, ile w naszym domu jest drzwi?
Ile w naszym domu jest drzwi? Siedem.
Mm, dziesięć.
Źle.
<laughs> Policzyłem.
Może niektórych nie zamykam i dlatego.
A w którym pokoju w naszym domu są najciemniejsze meble?
Najciemniejsze meble są u nas w sypialni.
Mm, brawo, dobrze. E, tutaj ciocia poradziła sobie z tym pytaniem. A teraz będzie pytanie podchwytliwe. E, w którym pokoju całą rodziną razem spędzamy najwięcej czasu?
Najwięcej czasu spędzamy w pokoju naszego średniego syna, bo tam dużo sprzątamy zabawki.
Hmm, chyba nie.
Nie.
Wydaje mi się, wiecie, tak szczerze wam powiem, że wydaje mi się, że najwięcej czasu spędzamy z ciocią i z naszymi synami w sypialni naszej, e, bo tam często śpimy razem. I to tak trochę wygląda, że potem to tak właśnie chyba to jest taki pokój, w którym jesteśmy najwięcej razem.
Świetna zabawa.
Spróbujcie pomyśleć, jakie pytania możecie zadać rodzicom, bo na pewno w niektórych będziecie od nich lepsi. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.